Sektor czwarty, w którym wam pokażę tylko mini-bossa, bo z bossem jest naprawdę ciężko. Ja tam jakimś szczęściem zrobiłem feat z 200 tysięcy damage'u, ale za bardzo mi się nie udało go powtórzyć, a gdzieś mi plik przepadł, gdzie nagrałem tą końcówkę, więc tutaj zobaczycie tylko mini-bossa. A sektor czwarty tak naprawdę przetrwać, znaczy bossa na sektorze czwartym przetrwać jakoś i zapomnieć, bo naprawdę coś jest z tym Lordem Vaderem na końcu nie do końca tak, strasznie ciężko jest go przejść. Mi się udało w każdym razie Rey za pierwszym razem te 200 tysięcy damage zrobić, ale za bardzo właśnie nie mogłem tego powtórzyć. Sam muszę popatrzeć jeszcze, jak inni to porobili, a feat z trzema markami naraz chyba nikt nie zrobił, przynajmniej nie znam nikogo, kto by to wykonał. W każdym razie mini boss i tutaj trzeba przetrwać, konkretnie musi przetrwać Klon Sierżant w tej walce, więc znowu Rey zabieram, żeby grać i z racji tego, że ona potrafi utrzymać przy życiu light side postaci, to zabrałem ją, żeby właśnie to się udało. A po drugiej stronie, jak widzicie, jest Old Ben, Vader, Starkiller, przede wszystkim Mara Jade i Visage Mar. No i tutaj trzeba wycinać po kolei wszystkich. No Old Ben ma taunta, więc no nie będę czekał, tylko spróbuję go wyciąć, ale jak widzicie, nawet tym trzecim strzałem znaczy trzecim skillem konkretnie od Rey nie udało się go nawet zdjąć, więc dość twarde są tutaj te postacie naprawdę. No a Klon Sierżant z racji tego, że ma książkę, na szczęście powinien tutaj przetrwać, a ja w międzyczasie spróbuję innych po prostu rozwalić. Starkiller tutaj jest gotowy prawie że na swój strzał, ale na szczęście akurat właśnie Klon Sierżant u mnie go zdjął, więc już raczej walka jest bezpieczna, chociaż jak widać herosi mi tutaj będą spadać, więc trzygwiazdkowa walka to nie będzie i trzeba będzie sobie ją jakoś powtórzyć, żeby po prostu na te trzy gwiazdki zrobić, więc no nie jest to jakoś szczególnie łatwo, nawet Rey tak dość ciężko to szło, ale udało się i przede wszystkim feat z Klon Sierżantem jest zrobiony i będzie trzeba lecieć z kolejnym featem, mianowicie trzy postacie w tej samej turze, żeby pokonać. Już wcześniej zrobiłem, ale wróciłem specjalnie do tej walki, żeby tutaj nagrać, bo gdzieś mi tam zniknęła walka. W każdym razie ja mam tylko założony Leader's Resolve, tylko dlatego, żeby nie mieć za mocnych tutaj dysków, żeby też postacie za szybko nie spadły, ponieważ mam zamiar grać Sith Eternal Emperorem, a on z Amplify Agony i Thermal Exhaust robi tam naprawdę miazgę, więc pościągałem dyski. Wiadomo, jak ktoś tam ma jakieś no, Leader's Resolve tutaj bardzo przydatny i Na pewno warto go mieć, natomiast no jak będzie Amplify Agony tutaj Thermal Exhaust, to może być ciężko zrobić właśnie ten feat, żeby trzy postacie padły w tej samej turze. Ja robię to Sith Eternal Emperorem, natomiast Supreme Leaderem Kylo Renem też się to da zrobić, chociaż jest ciężej, bo może zdjąć kogoś za szybko i jest problem, ale da się nim też to zrobić. W każdym razie ja robię Emperorem, bo on to robi świetnie. Linkuję tutaj Starkillera i Darth Vadera. I ich będę miał zamiar ściągnąć po odpaleniu Ultimate'a i dobijać tutaj Old Bena, żeby nie miał full HP, full protection, tylko żeby po prostu jak użyję tej jego fajnej umiejętności AOE, to żeby oni spadli. Ale na razie trzeba ładować sobie Ultimate. Ultimate już załadowany, więc odpalam Ultimate, żeby być jak najszybciej gotowym do ataku, ale w międzyczasie muszę Old Bena trochę poobijać. Jednak jest jeden problem, ponieważ Starkiller jest bardzo blisko do odpalenia, ja to nazywam Ultimate'a, i mam nadzieję, że dzięki Leader's Resolve tutaj nie spadnie nikt. No właśnie, <laughs> jak widać, statek odpalony, ale Malak i Eternal przeżyli. Tutaj używam umiejętności Malaka, żeby zdjąć tego Old Bena jak najmocniej. No i teraz użyję drugiej umiejętności Emperora, żeby zdjąć właśnie trzech w jednej turze. No i zaliczyć i tylko zostaje dobić Visage Mar i Marę Jade, żeby ten feat zrobić. Więc w miarę to jakoś idzie. No jak ktoś ma Eternala, nie każdy pewnie ma, ale Supreme Leaderem myślę, że spokojnie też to do zrobienia, tylko trzeba w odpowiednim momencie się odpalić, żeby zdjąć właśnie trzy postacie w jednej turze. No, więc tylko wam pokażę tutaj mini boss. Niestety nie będzie boss, ponieważ gdzieś mi zginął plik z Rey, gdzie miałem te 200 tysięcy damage'u, a no nie dałem rady zrobić i jeszcze chyba nikt nie dał rady zrobić te trzy marki. No nic, więc tylko mini boss. Mam nadzieję, że w miarę wam to jakoś pomoże.